Cześć kochani, tu Hisja LARPandBEAUTY. Witam Was na kanale. Dzisiaj będzie denko włosowe, więc jeżeli jesteście ciekawi, jakie kosmetyki do włosów zużyłam i które mi się sprawdziły, a które raczej nie, to koniecznie ze mną zostańcie. To co? Zaczynamy! Kochani, kosmetyków jest cała siata, więc aby nie przedłużać, zaczynamy. Losuję pierwszy kosmetyk. No i pierwszym kosmetykiem to jest Hair Imbalance z OnlyBio, olejek zabezpieczający końcówki, naturalna wegańska formuła z olejem z czarnuszki, awokado i słodkich migdałów. Ochrona przed kruszeniem i łamianiem. To jest osiemdziesiąt mililitrów, ma pompeczkę, ma też zakrętkę, ale ją zgubiłam. Ja go zużywam bardzo długo, bardzo dobrze mi się sprawdził, ładnie pachniał, no można powiedzieć, że jest takim prawie, o czym powiedziała, dostępny stacjonarnie zamiennik Kundala. Kundal jednak to jest jednak dla mnie, wiecie, taka półka wyżej, ale ten jest też bardzo dobry, więc jakbyście się zastanawiali, to serdecznie polecam, jest całkiem spoko, pamiętajcie tylko, że na końcóweczki i nie za dużo, bo potem mogą się posklejać. Kolejny produkt to jest Sattva Ayurveda, krem przeciw wypadaniu włosów. To jest taki krem, który można zostawić sobie na noc albo nałożyć sobie na jakiś czas i potem spłukać. No oczywiście potem po całej nocy też spłukujemy. Yy, bardzo przyjemnie pachnie, tak delikatnie, bardzo dobrze wzmacnia cebulki, fajnie działa, ogranicza wypadanie włosów. Tutaj bardzo to widzę pod względem mojego męża. Zużywałam i ja, i mój mąż. Byliśmy zadowoleni, pewnie kupię ponownie ten produkt, bo był naprawdę fajny. Kupiłam go chyba w Hebe. Ten produkt znamy już nie od dziś i od wczoraj. Hungry Hair to jest taka maska na, do olejowania włosów. Ja zazwyczaj stosuję ją jako w ogóle podkład pod olejowanie. Ona kosztuje kilka złotych w Hebe, jest niby na trzy użycia, no na moje włosy, których jest po prostu wuchta. Ja wiem, że tego nie widać, ale naprawdę ich jest dużo. To mi starczy akurat na raz, ale za tą cenę i na to działanie jak najbardziej jestem zadowolona. Stosuję systematycznie. You-Niverse Papaja i awokado, maska do włosów regeneracja. To jest maska, która jest dostępna w Kontigo. To jest dwieście mililitrów. Jest to taka typowa maska silikonowa. Niestety nie pachnie tak, jak myślałam, bo liczyłam na to, że papaja i awokado to będzie, wiecie, papają dawać, ale no niestety ten zapach był raczej taki typowo kosmetyczny. Nie robiła cudów, to jest polecajka od Wiski, że to jest, ona dobrze działa, tak? Jeżeli włosy są zniszczone, tak, to na pewno będzie widać różnicę. No ona była, ja ją kupiłam za pięć złotych w Kontigo, bo była promocja, więc kupiłam cztery, więc będzie, będą się pojawiać w denkach. Natomiast, no, czy bym kupiła ponownie? Pewnie nie kupię ponownie, no bo to jest taka typowa silikonowa maska zabezpieczająca na długość. Na skórę głowy bym jej nie kładła, no bo silikony plus mogą po prostu zapchać i nie będą nam rosły włosy.
W sensie zapchać mieszki włosowe. Ale jeżeli właśnie macie zniszczone włosy, chcecie trochę zabezpieczyć długość, to jak najbardziej. Tutaj mamy maskę Ice Cream z Kromaska w kolorze rosa. Ja chciałam, żeby trochę ochłodziła mi kolor, niestety nie zrobiła nic. To jest trzysta mililitrów, pompeczka. No niestety, no nie zauważyłam żadnego efektu na moich włosach tej maski. Mam też czerwoną, więc też się o nich wypowiem. A teraz ta różowa absolutnie nie zrobiła totalnie nic. Tutaj nawet z kartonikiem mam. Hairy Tale Cosmetics Seal the Deal, laminująca kuracja z ceramidami. To jest produkt limitowany, niestety już niedostępny. No to jest takie maleństwo, pięćdziesiąt mililitrów z pompką Airless. Bardzo szybko mi się ta akurat część zużyła, no bo nałożyłam po prostu jako taką lam-, maskę laminującą i potem jako dodatek do odżywki i było już koniec, więc szybko mi się zużyła. Teraz mam drugą w użyciu, którą stosuję jako, ym, dokładam po prostu na, jako taki dodatkowy B S i super mi się sprawdza. Fajny, naprawdę fajny produkt. Mam nadzieję, że wróci. Naprawdę mam nadzieję, że wróci, bo to było po prostu rewelacyjne. Rewelacja. Cudo. Cudo. Proteinowa od, regeneracja od Yumi. Ma, to jest odżywka do włosów zniszczonych. Pięknie pachnie winogronem. Jest po prostu epicka. E, naprawdę super działa. Ona się chyba nawet pojawiła w ulubieńcach włosowych roku. No ja jestem zachwycona. Naprawdę świetny produkt. Uwielbiam i testuję kolejne produkty z tej marki, bo bardzo, bardzo dobrze mi się zapowiadają. E, przy czym ostrzegam, te produkty mają bardzo intensywne zapachy, że dla osób wrażliwych na zapachy absolutnie nie. Natomiast ja uwielbiam. No i mamy kolejnego Flylighta, emolientowa odżywka do włosów wysokoporowatych, dwieście pięćdziesiąt mililitrów, to jest wiewiór rozcięty. Uwielbiam. No to jest moja najulubieńsza odżywka e, emolientowa, lekka, ta, która nie obciąża, mogę położyć sobie nawet od nasady i, i nie będę mieć przyklapu na tej mojej części niskoporowatej, bo mam nisko, średnio i wysokopory. E, I naprawdę no to jest cudo, no był ulubieńcem roku, no już nie wiem, które to już jest opakowanie i następne oczywiście czeka w, na kolejne użycia. Jeżeli czymś sobie spierniczę włosy, to idę z tym i wszystko wraca do normy. Więc rewelacja. O, to jest hit, który odkryłam e, w, e, na początku tego roku. E, no, rewelacja. To jest barwa naturalna, odżywka drożdżowa, wzmacniająca do włosów wypadających i osłabionych. Super! Nie dość, że pięknie pachnie, ona Pachnie tak cytrusowo, naprawdę no tak super cytrusowo, ale tak pięknie, rzeźko i w ogóle dostaje się normalnie takiego kopa energetycznego po użyciu tej odżywki. E, to jeszcze do tego włosy są miękkie, sypkie, sprawdza się na pierwsze, sprawdza się na drugie O. Ją można też zastosować taką, taką, taką maskę przed, e, na, takie bardzo długie pierwsze O, <laughs> zanim, e, umyjemy włosy, że można sobie tak nałożyć. Rewelacja, we wszystkich formach ona mi się sprawdzała. Ja jestem zachwycona, na pewno kupię ponownie. W tej chwili mam jeszcze inne oczywiście z barwy do przetestowania odżywki, ale ta jest po prostu wow. sto procent pewności, że pojawi się w kolejnych denkach na pewno, bo jest cudowna. Tutaj mamy takie maleństwo, Eeny meeny, Wzmacniająca odżywka olejowa. No to jest takie, można powiedzieć, serum olejowe do włosów, fajna, wygodna pompka airless, więc bardzo takie lubię. Bardzo fajne włosy były, naprawdę ładnie, takie odżywione, błyszczące. Byłam z tego bardzo zadowolona. Natomiast czy kupię ponownie? Nie wiem, ponieważ ja olejowych odżywek to tak mniej, bardziej wolę tą nawilżającą, tą dużą, taką, co można po prostu jako odżywkę normalną stosować, bo to jednak trzeba zmyć, no bo to jest olej po prostu. VIS Plantis, maska nawilżająca, bez silikonów. Ta paska, maska bardzo, bardzo intensywnie pachnie takim typowym zapachem kosmetycznym, takim morskim, ale takim, wiecie, intensywnym, męczącym. Nie byłam zadowolona. Włosy były fajne, sypkie, ale nie wrócę na pewno do niej ze względu na zapach. Też konsystencja nie fajnie się wczesywała, więc, bo teraz już wczesuję odżywki, tak, <laughs> słucham swoich <laughs> zasad, ale no czas wcześniej miałam trochę, dwa lata temu miałam opory, teraz już konkretnie po, po prawie roku już wczesuję i widzę efekty. Natomiast tej, tą się źle wczesywało, nie, nie byłam zadowolona. Tak w ogóle to ta mnie przekonała do wczesywania. No i kolejny y, produkt z Hairy Tale Cosmetics, czyli bogata emolientowa maska do włosów Liquid Gold z fenkiem, który patrzy na mnie i mówi: kup mnie, kup mnie. E, droga, no bo kosmetyki Hairy Tale do tańszych nie należą, ale są warte każdej złotówki, są naprawdę przemyślane produkty. Ta maska sprawdzi się u osób, które mają włosy, które się puszą, które są mocno przesuszone, które są mocno zniszczone. Ta maska je dociąży, wygładzi i będą naprawdę takie mięciutkie i, i fajne. Naprawdę byłam zadowolona z tego. No to już nie jest moje ani pierwsze, ani drugie opakowanie, tylko już któreś z kolei, więc wracam do tego, bo to jest maska, która zwłaszcza w takim okresie, gdzie jest wilgotno, mi po prostu moje włosy ten nieustający puch na części wysokoporowatej po prostu niweluje. Isana Orange y, Superfood Your Hair. Y, tutaj jest dwieście siedemdziesiąt pięć mililitrów, chociaż opakowanie wydaje się większe, ale była bardzo fajną maską. Tutaj w ogóle bardzo ciekawie ona się otwiera, bo jest w ten sposób otwierana.
Miała przyjemny, bardzo słodki zapach. Więc jeżeli nie lubicie słodkich zapachów, to to nie będzie dla Was, bo ona naprawdę intensywnie pachniała. Natomiast bardzo dobrze mi się sprawdzała na pierwsze o, na drugie takie, no była przeciętna, ale no jest to tania odżywka z dobrym składem. E, ona ma glicerynę na trzecim miejscu, więc osoby, którym się włosy puszą, to ostrzegam, że jest na trzecim miejscu już gliceryna. E, ja, mi się sprawdziła, mi się sprawdziła, ale głównie jako pierwsze o. Kolejny produkt to, to Go Canamberry, kuracja rewitalizująca, maska do włosów i skóry głowy. Tak, to jest ta, którą można na skórę głowy nakładać. E, tu jest dwieście mililitrów, może nie wygląda, ale jest dwieście mililitrów. E, ona była dobra, chyba najlepiej się sprawdziła ze wszystkich, które testowałam z tej, z tej marki, natomiast ona jest dla mnie i tak przeciętna. Nie zrobiła żadnych cudów na, moi, na moich włosach, ale też nie była zła. E, przy czym mogę tutaj powiedzieć, że ona jest e, zatwierdzona, e, ta marka, że jest czysta pod względem e, przyjazności zwierzętom, w sensie Happy Rabbit potwierdziło, że jest dobra. <laughs> Także nie tylko pisze, że jest nietestowana na zwierzętach, ale faktycznie ani surowce, ani nie, nie ma posttestów i tak dalej. No, Happy Rabbit ma dosyć mocne takie te ostre restrykcje, więc tutaj mogę powiedzieć, że co sprawdzałam, faktycznie ona jest bezpieczna, że możecie sobie, jeżeli ktoś komuś, dla kogoś jest to ważne, żeby produkt na pewno nie był testowany na zwierzętach, ale nie tylko, że nie sam produkt, ale też surowce i tak dalej, to to mogę polecić wtedy. Lak, e, odżywcza maska do włosów, olej z owoców dzikiej róży, proteiny pszenicy i pantenol. E, dwieście pięćdziesiąt mililitrów. No przeciętna ta maska. Ja ją kupiłam w Hebe. Za tą cenę mogłaby robić więcej, bo ona nie była najtańsza, ona kosztowała dwadzieścia kilka złotych, o ile dobrze pamiętam. Była przeciętna, po prostu była przeciętna, nie zrobiła mi krzywdy, ale też nie było takiego wow. Przeciętna. Natural Imech, hydro, hydrolat z aloesu, no oczywiście podkład pod olejowanie, bardzo dobrze mi się sprawdzał. Tutaj jest sto dwadzieścia pięć mililitrów, on jest dostępny w Super Farmie. Ja ją kupiłam właśnie na promocji. Jest w porządku ten hydrolacik, działa dobrze jako właśnie podkład pod olejowanie. Kolejny produkt to jest Booster e, Plex Rebuilder e, Il Salon Milano. No to jest taki, taka odżywka na pierwsze obym to tak nazwała. E, bardzo fajnie dociąża, bardzo ładnie nabłyszcza, bardzo fajnie się sprawdzało. Tutaj są, mam takie cztery e, saszeteczki, to one są w kartoniku, chyba właśnie cztery sztuki, chyba że gdzieś wyrzuciłam, po prostu to musiałam sprawdzić, napiszę wam ewentualnie, żeby było więcej w opakowaniu. E, było naprawdę fajne, potem nakładałam tą odżywkę, tutaj ona jest rozcięta, ona nie jest taka mała, widzicie, jest taka długa.
E, przyjemnie pachnie, no tak typowo salonowo-fryzjersko. Są to włoskie kosmetyki, mi włoskie kosmetyki się zwykle sprawdzają. No tutaj byłam bardzo zadowolona. Włosy były faktycznie fajnie nabłyszczone, mięsiste, dociążone, więc do włosów takich zniszczonych jak najbardziej polecam. Trico Botanica, odżywka rekonstrukcyjna, była w porządku, o ile dobrze pamiętam, całkiem nieźle pachniała. Tak, ona pachniała bardzo słodko. Tak, tak bym powiedziała trochę winogronowo. Dobrze mi się sprawdziła, także tutaj kolejny produkt fajny z Trico Botaniki. Była naprawdę dobra. Czy wrócę? Pewnie nie, bo nie była aż tak dobra. Wiecie, no ja testuję sporo, więc wracam tylko do tych naprawdę the best of the best, nie? A to nie było takie. Odżywka Kleinal Smooth Spa. To była odżywka taka właśnie wygładzająca, nawilżająca. czterysta mililitrów, dostępna w Hebe. Cenowo to wolę po prostu Ahalo Butter. Lepiej mi się sprawdza. Ta była w porządku, ale Ahalo Butter jest zdecydowanie lepsza. Bardziej takie... Bardziej widać efekt, w sensie te włosy są takie bardziej napite odżywką, w sensie są tak no... Czuć, że one dostały tą odżywkę i są szczęśliwe. Tutaj jest w porządku, naprawdę fajna odżywka, ale jakbym miała wybierać, no to Ahalo Butter też jest tańsze. O, tutaj mamy już nie pierwszy, nie, <laughs> i pewnie nie ostatni raz, to jest ulubieniec chyba dwa tysiące dwudziestego roku, Fitness Model, e, odżywka do włosów, e, odżywienie i nawilżenie. Bardzo lubię, one są taniutkie, dostępne na piękne włosy kropka p l. Uwielbiam, naprawdę uwielbiam, systematycznie kupuję, bardzo dobrze mi się sprawdzają. No poszły kolejne dwie Medavity, czyli odżywki koloryzujące, które dodają mi czerwonych tonów na hennie. Bardzo lubię, no na razie nie znalazłam zamiennika. Zużyłam chyba ostatniego już, ten, chyba ostatni albo przedostatni kapetil, który był w zapasie. Bo też taka odżywka y, odświeżająca kolor, przy czym ta pokrywa odrost, tak powiedzmy w siedemdziesięciu procentach, ta nie chwyta odrostu, więc szkoda. Naturologia, odżywka w kostce, uniwersalna, y, grapefruit i mandarynka. Bardzo fajnie, bardzo dobrze nawilża. Ja nie lubię odżywek w kostce, ale ładnie pachniała, dobrze działała, ale ja po prostu nie lubię odżywek w kostce, więc jeżeli wy lubicie, to ta jak najbardziej jest fajna. Natomiast no ja na pewno nie wrócę, no bo nie lubię odżywek w kostce. Czy powtórzyć jeszcze raz? Nie lubię odżywek w kostce. <laughs> Chyba już nie trzeba. Zużyłam mały Batiste. Ja tam nie mam jakichś super preferencji, był w porządku. On mi służył głównie na wyjazdach.
W Dreźnie go skończyłam. Jest w porządku. W tej chwili mam z Ecocery i też jest w porządku. Ja nie mam dużych wymagań do e, suchego szamponu, bo używam go bardzo, bardzo rzadko. I to jak już, to tylko na grzywkę i to w, no, w ekstremalnych sytuacjach, tak? Ale zwykle to po prostu wolę tą grzywkę umyć pod kranem i szybko wysuszyć i działa mi to po prostu szybciej. Ampułeczka Anwen Protein, osiem mililitrów. <laughs> Wiecie, że uwielbiam. Jakimś cudem się nie znalazła w ulubieńcach roku, a powinna. Muszę tutaj to zaznaczyć do Hisji z przyszłości. Pamiętaj, w tym roku umieść te proteinowe ampułeczki w ulubieńcach, bo są świetne. Już miały być w zeszłym roku, no ale zapomniałam. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Ale tak, jeżeli wasze włosy potrzebują protein, to to jest takie kombo, no czuć. Po prostu czuć, że to, to włosy dostały proteiny. Yy, widać po prostu po nich, że one się, się mniej łamią, yy, są wzmocnione, no rewelacja. Ale ostrzegam, łatwo tym przeproteinować, więc jeżeli wasze włosy się łatwo przeproteinowują, to raczej bym z tym uważała. Kolejny produkt to jest nowa kosmetyka, serum do skóry głowy, mniej problemów, więcej włosów. Bardzo lubię, yy, przy czym nie cierpię tej pipety. Wiem, że niektórzy lubią nakładać wcierki pipetami, ja nie cierpię, ja sobie przelałam do takiego pojemniczka ze spryskiwaczem i spryskiwałam tym skórę głowy mojego męża, bo on to jest wcierka bez alkoholu, więc wiem, że na jego wrażliwą i problematyczną skórę głowy nie zadziała niekorzystnie, tylko właśnie wpłynie na to, żeby te cebulki włosów były mocniejsze i żeby mniej wypadały i żeby zakola się nie robiły. Więc e, tak, jestem zadowolona, polecam serdecznie. Ta marka jest naprawdę fajna składowo i ma bardzo dobre produkty po prostu. Ice Cream KROMASK Rosso Celiga, trzysta mililitrów, pompeczka wygodna. No i tutaj mamy czerwoną. I ta już widziałam efekt na moich włosach, że ładnie tutaj, no mam akurat właśnie nią robione, że są, widać te tony czerwone, myślę. Tak patrzę w podgląd, no ale no myślę, że widać te czerwone tony e, na moich włosach. I tak ładnie tutaj podbiła, ale tylko na tej części, która jest rozjaśniana. Bo niestety, jak widzicie, mój odrost widać. Tak aż wstyd na denko włosowe z takim odrostem. No ale jest, no jest centymetrowy już odrost i tak na siwo trochę bije. Więc no niestety, no ta odżywka nie pokrywa odrostu. Więc trochę szkoda, bo bardzo ładnie pachnie. Włosy się nie plączą, nie są przesuszone, nie mają, nie ma z nimi żadnych problemów, więc nie, absolutnie to nie przypomina tego z gówna ze Schwarzkopa, tylko jest to dobra odżywka, to ja bym ją postawiła po prostu obok Capetilu. Jeżeli chcecie dodać czerwonych tonów do włosów, które były wcześniej rozjaśniane, to jak najbardziej, to super się sprawdzi. Natomiast jeżeli potrzeba przykryć trochę, chociaż zatuszować odrobinę odrost, tak w sensie, no powiedzmy takiej osiemdziesięciu procent, bo to w stu procentach nie pokryje, no to e, właśnie Medavita. No niestety ona jest pieruńsko droga, ale można ją spokojnie mieszać z odżywką do włosów e, i tak pigment łapie po zbóju, więc spokojnie. I kolejny produkt to jest Bandi Professional e, Tricho Aesthetic Tricholotion stymulujący wzrost włosów. E, tutaj jest dwieście mililitrów, czyli naprawdę dużo. E, bardzo fajny produkt, przy czym nie do wrażliwej skóry głowy. Po prostu mój, on, to jest napisane, że, przed, że mogą wystąpić jakieś zaczerwienienia e, i pieczenie, natomiast <laughs> mojemu mężowi to po prostu trzymało bardzo długo, więc u niego nie mogłam tego stosować. Natomiast u mnie sprawdziło się to rewelacyjnie, porost po prostu wystrzelił w kosmos e, i jestem bardzo zadowolona. Po prostu rewelacja dla wytrzymałej skóry głowy. Hit. Naprawdę hit. Uwielbiam. Super produkt. No i ostatnia odżyweczka to jest Inte, e, Inner Sense Hydrating Cream. Cream. Jakkolwiek, dobra, jak to przeczytać? No, będziecie mieli tak w opisie, tak, co to jest za produkt. Jego tutaj jest maleństwo, to jest po prostu takie maleństwo, tu jest e, sześćdziesiąt mililitrów, to jest odżywka. Mi ona starczyła na trzy razy, co wiecie, że mam ciężką rękę do kosmetyków, ale ona tak po prostu super się wczesuje i robi naprawdę super efekt, a chociaż jest no niestety bardzo droga. E, widać naprawdę fajnie odżywienie, nawilżenie włosa, natomiast jest bardzo droga. E, coś, co mnie straszliwie irytowało w tym produkcie, ja bym go zużyła na przynajmniej cztery razy, tylko niestety to jest maleńkie opakowanie. A ta odżywka jest tak gęsta, że ona nie chce z tego opakowania wypływać. Więc po prostu ja siedziałam i odkręciłam, nie przez ten dzióbek tutaj, co jest taki, wiecie, tylko odkręciłam i z uporem maniaka, nie? Żeby trochę być... O, widzicie, już mi się nawet grzywka zmierzwiła. Po prostu używanie tego, wyciągnięcie tego z tego opakowania to była katorga. Natomiast efekt na włosach był naprawdę fajny i byłam zadowolona. Bie- drogie, za sześćdziesiąt mililitrów pieruńsko, ale fajny efekt, naprawdę fajny efekt. No i przechodzimy do ziółek. No i pierwsze to jest Phytophilos Impacco Rinforzante, nie wiem, po, po włosku źle czytam, znaczy ja w każdym języku pewnie źle czytam. Yy, I tak, mieszanka wzmacniająca.
Bardzo fajna, chociaż ja w sumie wolę mieszać sama zioła. Natomiast zużyłam, mężowi się sprawdzało, mi się sprawdzało, byłam zadowolona. Więc jeżeli szukacie jakiejś właśnie już gotowej mieszanki, żeby tylko zalać wodą, rozmieszać, nałożyć błoto na głowę i potem zmyć, to tak. To jest jak najbardziej w porządku, mogę polecić. Tutaj jeżeli interesuje Was porost y, ziołowy, no to kozieradka ziarno mielone sto gram z nagi. Tutaj jest taka struna, że można sobie zamknąć, żeby to nie wietrzało, bardzo fajny patent. Y, Ja byłam z tego zadowolona, głównie używałam po prostu do zagęszczenia mieszanki hennowej. Że jak mi wyszła za rzadka, to trochę tego wsypywałam i zaraz się robiła gęsta. Bo to jest dobry zagęstnik, <laughs> bardzo dobry. Kolejny produkt z Nagi, no to drzewo sandałowe czerwone, mielone pięćdziesiąt gramów. U mnie drzewa sandałowego idzie od groma, no bo właśnie, żeby uzyskać czerwień na włosach. Jestem zadowolona, to z Nagi jest bardzo dobrze zmielone, jestem zadowolona. Do mieszanki hennowej dodaję też burak, czerwony proszek. Też w porządku, tu jest sto gramów, jest, jest naprawdę dobry. Ja zasadniczo stosuję głównie tego buraka czerwonego właśnie w proszku i to się sprawdza. Chcę w końcu przetestować, jakby sam burak zadziałał na włosy, ale zawsze tak zbieram po prostu jakąś kulkę z, ze włosów, ze szczotki, to potem wyrzucam i zapominam. Może kiedyś zrobię eksperyment. Może kiedyś. No oczywiście henna z miksohenny. Tutaj zużyłam dwa opakowania, no więc były dwa hennowania, bo na jedno hennowanie zużyłam opakowanie, bo ja hennuję całość włosów nadal, żeby nadbudować, żeby, bo tutaj jeszcze mam, no widać, że tutaj są jaśniejsze te końce niż dług, niż mam tak, że mam e, ten środek, gdzie nie było o, rozjaśniania, a tutaj już były rozjaśniane, więc one jeszcze się budują. E, bardzo najlepsza henna na rynku, uwielbiam. Nie miałam lepszej i tak, tą zdecydowanie kupuję. A Hair Doctorist, która bierze właśnie o tej, tą hennę sprowadza, chyba tak można to określić, jest maniakiem hennowo-ziołowym, więc jeżeli macie jakieś pytania o, hen, o zioła i tak dalej, to u niej na Instagramie na pewno znajdziecie odpowiedzi. Po prostu uwielbiam. Niesamowita dziewczyna. No i Miksorubia oczywiście też idzie. Już nie kupuję innej rubi, tylko i wyłącznie Miksorubię. Liczę na to, że będzie kiedyś miksodrzewo sandałowe albo miksoburak, bo na bank będę kupować, albo miksohibiskus do zakwaszania. Cokolwiek, co będzie do mojej mieszanki na czerwień, to będę kupować u tej kobiety, bo to jest niesamowita dziewczyna, która ma ogromną wiedzę i ja po prostu wiem, że towar, który ona sprowadza, jest dobry. Po prostu dobry.
A bym powiedziała, najlepszy w Polsce. No i kochani, to będzie wszystko na dziś. Wiem, że było tego sporo. Mam nadzieję, że nie posnęliście i że po prostu miło ze mną spędziliście czas. Jeżeli mieliście któryś z tych produktów, macie jakieś opinie, to oczywiście piszcie w komentarzach, no bo to nie przyda, to, bo to się przyda nie tylko mnie, ale też innym, którzy czytają komentarze, żeby dowiedzieć się po prostu więcej o tych kosmetykach, jak u innych osób się sprawdzają. Oczywiście, jeżeli chcecie mi coś polecić do przetestowania z y, kosmetyków do włosów, piszcie śmiało, naprawdę ja biorę garściami ile wlezie, naprawdę, po prostu lubię. Jak widzicie, lubię testować rzeczy na moje włosy i jestem w tym bardzo otwarta. Moje włosy też dużo potrafią znieść, więc spoko. Kochani, to wszystko na dziś. Ściskam Was mocno, trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie i do następnego, pa pa!